Pierwszego grudnia w piątek organizowaliśmy koncert dla naszych partnerów, podziękowania dla tych wszystkich, którzy z nami współpracowali przez cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W sobotę przed południem w bibliotece kiermasz świąteczny, rękodzieło, dużo różnych ciekawych stoisk, no i oczywiście też swap, czyli wymień i podziel się ubraniami, którymi już, nie, z których już nie korzystasz.
Robimy to w bibliotece już nie po raz pierwszy, już kilka swapów za nami. I myślę, że to jest dobry sposób na to, żeby nie kupować nowych ciuchów, tylko żeby dać kolejnym rzeczom drugie życie. No jest to akcja ekologiczna, można powiedzieć wręcz, żeby jednak te nasze szafy nie, nie, nie napełniały się coraz bardziej, ale żeby były takie przechodnie. Zainteresowanie jest swapem dość duże, ponad dwadzieścia osób wystawia swoje ciuchy, ubrania. Co można znaleźć? No wszystko można tutaj znaleźć, od sportowych rzeczy po nawet kreacje sylwestrowe. Jesteśmy przed Sylwestrem, więc myślę, że naprawdę tutaj ktoś może sobie tutaj coś fajnego wybrać.
I ceny są rzeczywiście bardzo konkurencyjne w stosunku do tego, co się dzieje na rynku.
Zdecydowanie, bo tutaj naprawdę takie różne y, y, drobniejsze rzeczy, czy krótkie spodenki, czy jakieś takie dziecięce rzeczy po pięć złotych na, nawet można kupić. No jesteśmy na pewno konkurencją dla innych takich second handów w naszym mieście.
Nasz partner, nasza kawiarnia Melba organizuje warsztaty zdobienia pierników, więc dla dzieci też jest atrakcja, ale zauważyliśmy, że z dziećmi pierniki zdobią rodzice, a zwłaszcza tatusiowie.
Można kupić rzeczywiście bardzo różnorodne rzeczy, bo są i ozdoby, ale są też artykuły kosmetyczne, są ręczne wyroby, biżuteria choć.
Otwieramy się na naszych mieszkańców. Zaprosiliśmy wszystkich, którzy robią w domu różne rzeczy, żeby pokazali je i podzielili się nimi. Więc myślę, że odzew był bardzo duży, co widać po ilości stoisk, które dzisiaj są u nas otwarte.
Pomysł na prezent, choćby pod choinkę, czyli biżuteria, ale nietypowa, bo ja widzę, że tutaj mamy lato częściowo zatopione w czymś.
Zatopione w żywicy epoksydowej. W środku zatopione są też prawdziwe kwiaty, które sama hoduję i, i zbieram. Więc każdy, każda biżuteria, każdy wisiorek jest zupełnie inny, niepowtarzalny. Ze względu na to, że tak jak mówię, staram się, żeby ona, ta biżuteria była każda różna.
A przede wszystkim też sam fakt, że kwiaty, nie ma dwóch takich samych kwiatów, więc dlatego wychodzi tak indywidualnie. Czasem zdarza się, że gdzieś mi wpadnie w czasie pracy na przykład biedronka, którą zatopię i też właśnie tutaj mamy okazję zobaczyć biedronkę na wisiorku w serduszku.
Mamy drewno, drewno wykorzystane głównie do ozdób.
Tak, ozdoby dla dużych i dla małych, jak widać. I na lodówkę, i na choinkę, e, i na święta, i też z innych okazji można.
Czy to jest tak, że wszystkie te postacie, które tutaj widzimy na tych drewnianych bombkach, bo chyba tak je można określić, to pani pomysły, pani autorstwo?
Tak, tak, tak. <laughs>
Dlaczego akurat drewno?
Bo jest naturalne i y, samo to, że jest drewnem, to już jest robota zrobiona. Właściwie obrazek to jest tylko y, dodatek, tak bym powiedziała.
One są tu malowane, wypalane?
Y, Malowane farbami akrylowymi, wszystko ręcznie, y, nie ma możliwości na dwie takie same bombki, każda inna.
Przyjechaliśmy tutaj z Libiąża do Was. Prezentujemy pierniczki, prezentujemy też rękodzieło typu skrzaty. Wykonuje je moja mama. Oczywiście też stroiki ręcznie robione. No i w sumie mm, robimy to z serca przede wszystkim i to jest najważniejsze.
No właśnie, bo widzę, że tutaj bardzo dużo umiejętności połączonych, bo jest i dzierganie, bo są chyba rzeczy zrobione na szydełku, na drutach, ale też są rzeczy, które wymagały od państwa umiejętności szycia, pomysłu.
Tak, tak, oczywiście. Projekty, mama pracowała nad nimi dwa lata, nad skrzatami, skrzatkami. To jest jej projekt od stóp do głów, że tak powiem. No i choinki oczywiście, to też jest taki konik mojej mamy. Ja troszeczkę zaczęłam bawić się żywicą epoksydową. Wykonuję też ozdoby takie z żywicy. Wykonujemy również troszeczkę prac wyszywanych maszynowo. No też są pięknie wykonane.